Czwarty i ostatni odcinek z serii Jak osiągnąć dowolny cel i być lepiej zorganizowaną na co dzień. Poprzednie 9 trików nagrałam już w poprzednich 3 odcinkach, także zapraszam Cię do odsłuchania i dzisiaj 3 ostatnie tipy na to, jak osiągać dowolny cel. Więc dziewiąta część i dziewiąta porada to pamiętaj, że perfekcjonizm to Twój największy wróg. Wiele osób nie podchodzi w ogóle do realizacji celów, do uczenia się nowych rzeczy, do stawiania sobie wyzwań, ponieważ perfekcyjnie zwlekają. A lepiej zrobić coś na 90%, lepiej zrobić coś nawet niedoskonale, niż zwlekać w nieskończoność. Znam mnóstwo przypadków kobiet, z którymi pracuję, które chcą zacząć nową drogę, na przykład biznesową, które chcą zacząć uczyć się nowych rzeczy, ale ciągle czują się niewystarczająco dobre. Myślą, że dopiero kiedy będą odpowiednio wyedukowane, przygotowane, będą odpowiednio wyglądać, to wtedy będą mogły zacząć. A tak naprawdę najwięcej uczymy się w procesie i najwięcej uczymy się też ucząc innych. Na przykład moim celem było nagranie tej serii. I czy robię to perfekcyjnie, w sposób doskonały? Oczywiście przygotowałam się najlepiej, jak umiałam, ale z pewnością to nagranie mogło być zrobione jeszcze lepiej. Natomiast nie ma to dla mnie znaczenia. Znaczenie ma dla mnie to, że robię najlepiej, co mogę, najlepiej jak potrafię z tym, co mam tu i teraz i dzięki temu realizuję swój cel, jakim jest przygotowanie dla Was tej serii i tworzenie tego kanału. Dlatego pamiętaj, że perfekcjonizm to Twój największy wróg i tak naprawdę nigdy nie wykonasz wszystkiego na 100% perfekcyjnie, ale wystarczy, że będziesz robić to wystarczająco dobrze, żeby osiągnąć swój cel. Dziesiąta wskazówka to nie udawaj, że pracujesz, nie udawaj, że dążysz do celu, jeśli tego nie robisz. Potrafimy czasem doskonale oszukiwać same siebie i zamiast skupić się na pracy, zamiast skupić się na tym, co miałbyśmy robić, na przykład, nie wiem, pisać pracę magisterską, to przeglądamy social media, robimy sobie kawkę, szukamy wymówek i tak naprawdę udajemy, że coś robimy. Tak naprawdę nie jesteśmy tym, co mówimy, że robimy, ale naprawdę tym, co robimy, co wykonujemy solidnie, sumiennie, konsekwentnie. To jest właśnie ta dyscyplina miłości. Musisz kochać siebie wystarczająco mocno, żeby dotrzymywać sobie słowa. Więc jeśli masz ten czas, że pracujesz nad swoim celem, to rób to naprawdę solidnie, ze 100% zaangażowaniem. A jeśli widzisz, że oszukujesz siebie, to przerwij pracę, wyjdź na krótki spacer, ale wróć do tej pracy z pełnym zaangażowaniem. Także bądź wobec siebie lojalna, nie oszukuj samej siebie, nie udawaj, że pracujesz i buduj tą dyscyplinę każdego dnia. Po prostu staraj się skupić na tej jednej rzeczy, którą sobie obiecałaś, a jeśli tylko zauważysz, że coś Cię od tego odciąga, to podejmij decyzję, czy kontynuujesz pracę, czy jednak zajmujesz się czymś innym i bądź w tym słowna.
Ostatnia, 12. wskazówka w tej serii to nie wpadaj w pułapkę, gdyby tylko. Niestety bardzo wiele osób rezygnuje ze swoich celów albo myśli, że coś jest dla nich niemożliwe z powodu braków, które zauważają w swoim życiu. Znam wielu ludzi, którzy mówią, gdybym tylko miała 1 000 000 złotych, zrobiłabym to, to, to i to. Kupiłabym mieszkanie, wybudowała dom, pojechała w tę wymarzoną podróż, albo gdybym tylko miała lepszy telefon, to zaczęłabym nagrywać filmiki. Gdybym tylko miała większe wsparcie w rodzinie, to zaczęłabym realizować nowy biznes. Gdybym tylko miała dłuższe nogi, to wystąpiłabym w tym castingu. Tak naprawdę te wymówki sprawiają, że obcinamy sobie skrzydła i nie dążymy do naszych marzeń i one nie mają znaczenia, bo to, czy osiągniesz dany cel, nie zależy od zewnętrznych okoliczności, to zależy od Twojej wewnętrznej decyzji, a okoliczności będą się do niej dopasowywały wraz z Twoją wiarą, wytrwałością i działaniem. Więc nie mów, gdybym tylko miała więcej czasu, więcej pieniędzy, więcej wsparcia, inny wygląd, mieszkała w innym kraju, w innym mieście, to zrobiłabym to, co chcę. To nieprawda. Ludzie na całym świecie osiągają swoje cele zgodnie z tym, co mają w środku, a nie z tym, jak wygląda ich otoczenie. Oczywiście ono może nas wspierać, ale to wszystko zależy od sposobu, w jaki patrzymy na naszą rzeczywistość, a nie zawsze od tego, czy akurat jest sprzyjająca, bo każdy z nas ma w życiu wyzwania i problemy i chodzi właśnie o to, żeby nauczyć się je przezwyciężać. Także z wielką wiarą w Ciebie dziękuję Ci za obejrzenie tej serii. Mam nadzieję, że te krótkie wskazówki okazały się dla Ciebie pomocne. Jeśli potrzebujesz więcej takich treści, zapraszam Cię do obserwowania. Codziennie wrzucam kobiece inspiracje. Możesz też odwiedzić mój sklep z produktami cyfrowymi, gdzie są właśnie materiały polecane dla kobiet, które chcą rozwijać się, kochają rozwój osobisty, przemianę wewnętrzną i polecam Ci w szczególności mój kurs Metamorfoza Życia, który jest kursem tak naprawdę osiągania celów w każdej ważnej dla nas dziedzinie życia. Jest tam odcinek o pieniądzach, o rodzinie, o relacjach, o zdrowiu, o karierze, o rozwoju osobistym, o pasjach, o przyjaźniach. Zapraszam Cię serdecznie, żeby zapoznać się z tym kursem i może potraktować go właśnie jako narzędzie do Twojego osobistego rozwoju. A tymczasem dziękuję Ci, że jesteś, dziękuję, że <laughs> obejrzałaś ten filmik, a jeśli dzisiaj jeszcze tego nie usłyszałaś, to chcę Ci tylko powiedzieć, że jesteś piękna, jesteś dobra, jesteś mądra, jesteś ważna i masz wszystko, czego potrzebujesz, żeby osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Trzymaj się ciepło, pa pa!